Dwa już są. Kamil Stoch teraz. Ile trzeba skoczyć? Trzeba skoczyć daleko. 132 metry. Przypomnę, co pisała Corriere della Sera. Polski Archanioł sfrunął do Predazzo. I teraz Kamil w locie po złoto, po wielką nagrodę za swoją karierę. Daleko i zwycięsko! Daleko i zwycięsko! Tak mi się wydaje, że to wystarczy. Popatrzmy, 130 metrów. Prevc miał więcej, 130,5, ale teraz wszystko 8,7 punktów.
Więcej dodanych punktów ma Kamil. Wygrał.
Bliziutko, ale mam nadzieję, że złoto jest dzisiaj w naszych rękach, w naszych domach, w naszych sercach.
Wygrał.
Łukasz Kruczek wychował mistrza świata. Oczywiście nie on, byli inni, ale teraz dołożył Zbyszek Klimowski. Cieszą się Kamil Stoch. Jedynka!
Jest złoto.
Jest złoto! Tutaj Val di Fiemme po tylu latach przypomniałem, co napisała Corriere della Sera. To Archanioł, który po pasjonujących lotach wstępuje do nieba, Adam Małysz, a teraz wstąpił znowu Kamil Stoch. Ależ piękna historia. To jest właśnie przepiękne, że coś się odtwarza.